Dziś trochę inaczej o kobietach. Znam taką panią, która perfekcyjna jest w stawianiu przecinków, ale i też perfekcyjna jest w fałszywych kontach. 5 fałszywych kont. Kolejna osoba, która chodzi codziennie do kościoła, 11 fałszywych kont. Kolejna osoba bez przerwy w domu sprząta, jest niewolnikiem sprzątania aż do przesady, ale nad umysłem praca potrzebna. Kochani, są rzeczy ważniejsze i mniej ważne, więc zacznijmy od tych najważniejszych, bo one zdecydowanie ułatwiają życie. Nie chciałabym być taką kobietą, która poprawia inne za przecinki, a sama swoje życie rujnuje. Wolę stawiać źle przecinki.